W poprzednim odcinku. Dziękuję. Oj, wszystko się tutaj niszczy, ja stąd.
Nigdy więcej nie będziesz mi przeszkadzał, kiedy z kimś rozmawiam.
Stara wiedźmińska sztuczka. Jak się bardzo, bardzo postaram, umiem panować nad czasem i przestrzenią.
Ty mi wrzuciłeś muchę do zupy?
Nie, posłuchaj uważnie. Powiesz swojemu atamanowi, żeby przyszedł do świątyni Lilwani. To na południe stąd. Wejście jest w jaskiniach. Porozmawiać z tym profesorem.
Pójdę z tobą. Uniwersytetu pilnują redańscy strażnicy. Sam nie przejdziesz.
Strażnicy rzadko bywają dla mnie przeszkodą.
Jeśli ich poranisz, to ja będę musiała ich zszywać. Poza tym może trafimy na kogoś znajomego i po prostu nas wpuści.
No dobra, no niech ci będzie, Shani. Tak bardzo, o Jezu. Tak bardzo chcesz. Możesz iść ze mną.
Jak w ogóle w tej chwili działa uniwersytet?
Masz na myśli po tym, jak Radowid go zamknął?
Mam na myśli, czy jest dobrze strzeżony.
Część akademików uciekła na daleką północ. Co odważniejsi zostali.
To biegniemy na miejsce, o Jezu.
Udają szewców, praczki. Dlaczego pytasz?
Po prostu jestem ciekawy. Widzę, że akademicy zachowują się prawie jak czarodzieje. Front wschodni, a co potem?
Zależy, gdzie mnie wyślą.
Gdziekolwiek to będzie. Uważaj na siebie.
Bez obaw. Zawsze uważam.
No, mam nadzieję, nie? No, jesteśmy na miejscu.
Stać! Z rozkazu króla wstęp na uniwersytet jest zabroniony.
Nawet dla wykładowców?
Dokładnie. Bez wyjątków.
Widzę, że stałeś się bardzo zasadniczy, Norbercie. Mam wrażenie, że kiedy cię leczyłam, byłeś dla mnie milszy. Przy okazji, jak twoja noga?
W porządku. Jakby nigdy żaden bełt jej nie przebił.
Cieszę się, bo widzisz, gdybym cię wtedy nie operowała, byłbyś kuter nogą do końca życia.
<clears throat> Bruno?
No?
Może byśmy ją jednak wpuścili, co? To porządna babka jest, przecież niczego nie ukradnie.
No dobrze, ale wchodzi sama. Wiedźmin za bardzo się rzuca w oczy, a nie chce mieć przez niego kłopotów.
Okej.
Skłóćmy się. Pójdę tam sama i pomogę ci wejść od podwórka.
Jak?
Nie wiem, znajdę sposób. Od strony rzeki zwykle jest mniej strażników.
Zgoda.
W porządku.
Okej.
Wpuśćcie mnie.
No to idziemy w stronę rzeczki, tak? Super. Z jednego miejsca biegam na drugie, ale fajnie, ale zabawa. Przeżyję to? O kurwa. Oh shit, holy moly. Myślałem, że tam już jest, wiecie, no, głęboko. A okazało się być płytko. No cóż. Bywa. Zrobię F5, szybki zapis, spoko. Ale nie używam szybkich zapisów, wolę samodzielny zapis. Dobra, to biegniemy. Jeszcze raz na skróty, tylko że tym razem bardziej, wiecie. Bardziej tak będę pasał. Tutaj jest na pewno jest głęboko. Nie powiecie mi, że nie. Dobra, może jest płytko jednak. Ale tam trochę. Ale bez przesady, tak. Garl ten wejdzie, bo... Dobra, wejdzie. Okej, wydawało mi się, że nie wejdzie. Z utopcami mam jeszcze Łopa, nie, utopce, no. Wow, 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 wow. Dobra, to zrobimy tak. Dobra. Myk. Cyk. Myk. Zobaczymy, czy się uda bez obrażeń. Nie, dostaliśmy jakieś obrażenia. Dobra, come on. Ała, ała. Aha. Frajerzy. Dobra. Czemu kuszy nie mam w ogóle wybranej? Halo. Dajcie tej z bełta. Myk. Pyk. Załatwiony.
O, chodź tu. No, miałaś nie wstawać. Dobra, gin. Super. No i załatwione bardzo ładnie. O to mi właśnie chodziło. No już jesteśmy na miejscu.
Geralt! Psst. Geralt, jesteś tam?
Jest.
No jestem.
Łap linę.
No i wchodzimy. O, już weszliśmy, o.
Skąd wziąłeś linę?
Długa historia. Dobrze nam idzie. Dom profesora Szezloka jest na końcu tej ulicy. Pilnują go łowcy czarownic, a ich na pewno nie uda mi się przekonać.
I tak zrobiłaś dla mnie bardzo dużo. Dziękuję ci, Shani.
Nie ma o czym mówić. Na moim miejscu zrobiłbyś to samo. Jakbyś chciał mnie jeszcze odwiedzić, to będę u siebie.
Na pewno.
Pakowanie zajmie mi trochę czasu.
W takim razie do zobaczenia.
Może bym wiedział jeszcze, gdzie ty tam była, żeby ja pamiętał to miejsce każde. Gdzie kto jest. Dobra. No, a dobra, już mnie zauważyli. Chodź tu. Ciucio. Chcesz się pobawić? Pobawimy, koledzy. Tyk jeden. Tyk drugi. Myk O, ci koledzy widzę, że tutaj są bardziej jakiś taki zaradni, tak? Ale to i tak wam nic nie da, bo i tak was wszystkich pociacham. Tak jak mi się podoba. Dobra, tak chcę się bawić, kolego. To się zabawimy.
No, ile mam czekać?
Zabawimy się w barbecue! Oh yeah! Łoń! Moja dziwko. Takie o ty. Tak się bawić? O ty szmato. Kurwa, nie będę się sobą pierdolił. Chodź tu. Dobra, da. Myk, myk, myk. Aj, załatwione, łatwo. Łatwizna to była. Są tak łatwi. Tak bardzo łatwiutki. To masakra. Dobra. Śpimy sobie do ładnego jakiegoś poranka. Nikt się nie skapnie. Tutaj cokolwiek się działa.
Zamknięte. Na cztery spusty. Muszę znaleźć inną drogę. Może zostawił otwarte okno.
Dobra. Super, to wchodzimy, tak? Przez parkura robimy. Okej. To i tak wygląda groźnie. Ja może grę zapiszę tutaj, tak wiecie. Profilaktycznie zapiszę grę.
Teraz tędy przejdę. Powolutku. Dobra, mam dobrze wybrane. O. O. Chyba za mocne uderzenie. Mamy za mocne znaki. To jest. Aha. Chciałem to rozwalić podwójnie. O nie, dobra, nie będę skakał. Żartowałem. O, no, mamy za mocny znak. Taki burdel tutaj zarobiliśmy. Co to się działo?
Mniejszy klucz Giliana Alboko. Stłuczone lustro. Strasznie nie wygląda, jakby po prostu komuś upadło. Może ktoś przestraszył się tego, co w nim zobaczył.
Ja wiem.
Franco, to ty? Postaw nocnik tam, gdzie zwykle. I zabierz tacę. Nie będę dziś jadł.
Profesor Szezlok?
Kim jesteś? Jak tu wszedłeś? Wynoś się! Ja nic nie wiem. Nic nie chcę wiedzieć. Rozumiesz? Nie chcę!
Nie zrobię ci nic złego.
Ten demon cię tu przysłał. Już ja to wiem.
O za demon.
Jaki demon?
Jak to jaki demon? Nie udawaj, że tego nie wiesz. Gaunter O'Dim. Zło wcielone.
Nie on mnie przysłał, ale rzeczywiście jestem tu z jego powodu. Jestem Wiedźminem.
Mutant. Tak. Tak, to by się nawet zgadzało.
Aha. Jesteś więźniem.
Dlaczego przed twoim domem są strażnicy? Jesteś więźniem?
Oni to nazywają opieką. Ładna mi opieka, która nie pozwala człowiekowi decydować o swoim losie.
Czego od ciebie chcą?
Nie wiem, czy wiesz, ale jestem jednym z wybitniejszych znawców okultyzmu. Właściwie najwybitniejszym z żyjących. Moim nauczycielem był sam profesor Lionel Van...
Rozumiem, że współpracujesz z łowcami czarownic.
Myślisz, że dali mi prawo wyboru? Doskonale wiedzą, że wiem wszystko o magii, wiedźmach i czarodziejkach. Wykorzystują moją wiedzę do niecnych celów, ale ja nie mam wyboru. Rozumiesz, ja nie mam wyjścia.
Rozumiem, rozumiem.
Przyszedłem tu, bo jesteś jedynym człowiekiem, który może mi udzielić pewnych informacji.
Skoro jesteś wiedźminem, nie muszę się obawiać. Wszak nie jestem potworem pokoniunkcyjnym.
Czego chciał od ciebie Olgierd von Everec?
Niech będzie przeklęty dzień, w którym do mnie przyszedł. Zjawił się tu pewnego dnia i zaoferował mi worek pieniędzy za to tylko, żebym się dowiedział, kim jest Gaunter O'Dim i jak się go pozbyć. Zgodziłem się, w końcu to moja dziedzina. Poza tym potrzebowałem pieniędzy. Zacząłem studiować niezliczone księgi, badałem fakty historyczne i ludowe podania. Dotarłem nawet do biblioteki w Nilfgaardzie. W końcu trafiłem na trop tajemniczej postaci. Znana jest od tysięcy lat w różnych kulturach i pod różnymi imionami, ale wszędzie jest synonimem wcielonego zła. U nas mówią na niego Gaunter O'Dim, czasem pan Lusterko. Straciłem wzrok, ślęcząc nad księgami, ale dowiedziałem się na przykład, że lubi się bawić ludźmi, a najbardziej lubi zawierać pakty. Pozornie to niewinne umowy, które zwykle doprowadzają ludzi do szaleństwa.
Okej.
Co jeszcze wiesz o tym człowieku?
Gaunter O'Dim nie jest człowiekiem. To zło! Zło, które przyjmuje różne postaci. Nie interesuj się nim, bo zginiesz.
Ty żyjesz.
Żyję, ale chciałbym na zawsze zapomnieć o tym, czego się dowiedziałem.
Ten aktor, który teraz podkłada głos, to grał jednego z trójcy w Shadow of the Tomb Raider.
Dlaczego tu siedzisz? Co znaczą te runy?
Chronią mnie. Tylko tu zły mnie nie dopadnie.
Skąd wiesz?
Sam mi powiedział. Przyszedł do mnie kiedyś. Niesamowite to było spotkanie. Jestem ślepy, ale jego widziałem wyraźnie. Uśmiechał się do mnie. Powiedział, że jest zaszczycony tym, że się nim tak bardzo interesuje. Chciał mi się odwdzięczyć i również zainteresował się mną. To on sporządził ten krąg i powiedział, że tutaj będę bezpieczny. Odwdzięczył mi się.
Nie próbowałeś wyjść?
Gdybyś słyszał, jak to mówił, nie miałbyś wątpliwości, że to prawda.
Okej.
Olgierd zawarł z nim pakt.
Zgadłeś. Wiesz zapewne, że był kiedyś bardzo zamożnym i wpływowym człowiekiem. Musiał nim być, skoro rodzina jego narzeczonej przyjęła jego oświadczyny. Pech chciał, że wkrótce potem utracił majątek i stał się wyrzutkiem. Rodzina Iris tego nie zaakceptowała. To możny ród i za byle kogo córki nie chcieli wydać.
Olgierd chciał ją wywieźć byle dalej, ale Iris nie chciała tracić rodziny.
Patowa sytuacja.
Na ich nieszczęście od wędrownej wiedźmy dowiedzieli się, że jest ktoś, kto spełnia wszelkie życzenia. Nazywała go Panem Lusterko. Olgierd spotkał się z nim sam na sam, na rozstajnych drogach. Powiedział, że chce odzyskać majątek i wpływy. O'Dim się zgodził pod warunkiem, że podpiszą pakt. Olgierd miał poświęcić kogoś, kogo kocha. O'Dim doskonale wiedział, że Olgierd kocha Iris i swojego brata Witolda. Zgodził się więc. Wkrótce potem odzyskał majątek i ożenił się z Iris.
Okej.
Olgierd powiedział ci to wszystko?
Musiał. Jak inaczej miałbym się zająć jego przypadkiem?
Mówisz, jakby był chory.
Gorzej. Choroby się leczy, a jak igrasz ze złem, o lekarstwo może być znacznie trudniej.
Bardzo to ciekawe wszystko.
Chcesz mi powiedzieć, że Olgierd zabił swojego brata?
I coraz bardziej układanka się robi w całość.
O nie. O'Dim tak nie działa. Wystarczyło, że Olgierd podpisał własną krwią pakt. Dzień później Witold został zabity.
W takim razie dlaczego Olgierd chciał się pozbyć O'Dima? Dostał to, co chciał.
Bo zauważył, że zaczyna się zmieniać. Jego serce stało się zimne jak lód. Odwrócił się od swojej żony, dla której przecież poświęcił brata. W ten sposób stracił wszystko, co kochał. I tak właśnie kończą ludzie, którzy podpisują pakty z Gaunterem O'Dimem, zwanym Panem Lusterko.
Tak, tak, panem lusterko.
Wszyscy? Nie ma sposobu, żeby się go pozbyć?
Zabić się go nie da, ale znalazłem wzmiankę o człowieku, któremu udało się zerwać pakt. Można go pokonać jego własną bronią.
To znaczy?
Jeżeli rzuci mu się wyzwanie, coś, co go zainteresuje, to można z nim zagrać. Ale pamiętaj, że stawka może być tylko jedna, bo O'Dima interesują tylko ludzkie dusze.
Okej.
O'Dim zostawił mi na twarzy znamię. Jest jakiś sposób, żeby się go pozbyć?
Znamie? Pewnie gdy wypełni się pakt, znamie zniknie. Tak mi się wydaje.
A gdybym zechciał rzucić mu wyzwanie, zagrać z nim.
A tego to nie wiem. Człowiek, który z nim wygrał, nie miał żadnego znamienia.
Ciekawe.
Dziękuję ci. Bardzo mi pomogłeś.
Cieszę się. Dobrze jest wiedzieć, że po tylu latach w zamknięciu i strachu człowiek może się jeszcze na coś przydać.
O! A. Czyli tak czy siak by zginął. I to wszystko wina pana Lustereczka. Wszystko jasne. Bo kogo by innego. Za chwilę myślałem, to chyba naprawiał, no. Sakra. Dobra, poproszę to w takim razie. I chodźmy stąd. Idziemy stąd, uciekamy. Oraz pytanie, jak ja stąd mam uciec? Tak samo jak zawsze, czy też nie? Wow. Wow. Dobra, nie muszę używać tutaj niczego. Tak sobie zejdę. Teraz jak stąd wyjdę? To jest dobre pytanie. Jak ja stąd mam wyjść? Wow, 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 no, o. No i co? O. Super. I soru do wody. Dobra, to idziemy się spotkać. Tam, gdzie mamy. A to ludzie załatwimy w następnym odcineczku. Jeżeli ten wam się podoba, zostawcie lajka, suba na kanale z dzwoneczkiem, żeby was nic nie ominęło. I prawdopodobnie ludzie, następny odcineczek już jest finalny. Więc prawdopodobnie kończymy już seryjkę. Tego się naprawdę bardzo cieszę. Jestem z tego zadowolony, jestem z tego dumny, że kończę kolejną serię na moim kanale. Dodatek DLC-kowy, więc zostanie nam jeszcze tylko krew i wino. I można powiedzieć, że skończyliśmy no całą grę.
Ale zawalczmy sobie jeszcze tak, wiecie, pod koniec. Z tymi ludźmi, a nie, dobra, oni są z nami. Dobra. Dałem mi ten list, nie wiem po co. No dobra, widzimy się w następnym. Zostawcie suba, łapkę w górę, komentarz, żeby was nic nie minęło. Widzimy się w następnym i... Oj, mamy tu jakieś gule! No, o panie. O panie, ja mam ich na strzała praktycznie. Co to jest w ogóle za miejsce? To mnie ciekawi. Dobra, to jeszcze jednak zrobimy to i wtedy skończę dopiero odcinek. Dobra, gule, co wy tutaj próbujecie ze mną walczyć? Prawda? No to było ciekawe, dosyć szybkie wam powiem. Łatwiutkie to. Dobra, użyję szybkiej podróży, bo nie wiem, w sumie tam nie miałem szybkiej podróży, nie? A nie miałem, dobra. Dobra, widzimy się w następnym. Trzymaj się, cześć, elo.